Kilka dni po ataku na Pearl Harbor prezydent Franklin Roosevelt zwołał pilne spotkanie z dowódcami sztabu generalnego, podczas którego wydał rozkaz, który zmienił bieg wojny na Pacyfiku. Ameryka była w szoku po japońskim uderzeniu. Morale społeczeństwa spadło do zera, a wrogowie świętowali swoje zwycięstwo. Roosevelt wiedział, że jego kraj potrzebuje spektakularnego rewanżu i to jak najszybciej. Stwierdził wprost, że Japonia musi zostać zbombardowana, nawet jeśli wydawało się to całkowicie niemożliwe. Ten rozkaz zapoczątkował jedną z najodważniejszych operacji lotniczych w historii ludzkości. Problem polegał na tym, że żaden amerykański bombowiec nie był w stanie dolecieć do Japonii i wrócić z powrotem. Bazy w Chinach znajdowały się zbyt daleko, a lotniskowce nie mogły podpłynąć wystarczająco blisko japońskich wybrzeży bez ryzyka wykrycia. Wydawało się, że prezydencki rozkaz jest niewykonalny. Jednak pewien człowiek miał zupełnie inne zdanie na ten temat. James Harold Doolittle, legendarny pilot i inżynier lotniczy, zaproponował plan tak szalony, że wielu oficerów uznało go za samobójczy. Zamierzał wysłać bombowce średniego zasięgu prosto z pokładu lotniskowca, mimo że żaden samolot tej klasy nigdy wcześniej nie startował z tak krótkiego pasa. Doolittle napisał później w swojej autobiografii, że atak na japońskie terytorium miał wywołać chaos i zmusić Japończyków do wątpienia w swoich przywódców. Amerykanie desperacko potrzebowali czegoś, co podniesie ich na duchu po katastrofie w Pearl Harbor. Wybór padł na bombowiec North American B dwadzieścia pięć Mitchell, dwusilnikową maszynę, która miała zapisać się w historii lotnictwa wojskowego na zawsze. osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku szesnaście bombowców B dwadzieścia pięć w wersji B wystartowało z pokładu lotniskowca Hornet na wodach Pacyfiku. Był to widok niesamowity i przerażający jednocześnie. Ciężkie maszyny z trudem nabierały prędkości na krótkim pasie startowym, a ich piloci wiedzieli, że lecą w jedną stronę bez gwarancji powrotu. Każdy z nich był ochotnikiem, każdy zdawał sobie sprawę z ryzyka. Mimo to ani jeden nie zrezygnował z udziału w misji. Bombowce uderzyły w Tokio i inne miasta na wyspie Honsiu, zrzucając swój śmiercionośny ładunek na japońską stolicę. Zginęło ponad sześćdziesiąt osób, a pięćset zostało rannych. Materialne zniszczenia były stosunkowo niewielkie, ale psychologiczny efekt ataku okazał się nieoceniony. Ameryka oszalała z radości, gdy wiadomość o bombardowaniu dotarła do mediów. Okazało się, że można zaatakować serce wroga, niezależnie od tego, jak daleko się znajduje. Dla Japonii był to szok, którego się nie spodziewano. Ich wyspiarski kraj, chroniony przez tysiące kilometrów oceanu, okazał się podatny na atak. Mit o nietykalności japońskiego archipelagu legł w gruzach jednego dnia. Japońscy dowódcy musieli teraz przerzucić znaczne siły do obrony własnego terytorium, co osłabiło ich pozycję na innych frontach wojny.
Niestety misja miała swoją cenę. Żaden z szesnastu bombowców nie powrócił na lotniskowiec. Część maszyn rozbiła się w Chinach po wyczerpaniu paliwa, inne wylądowały awaryjnie na terytorium kontrolowanym przez Związek Radziecki. Kilku pilotów dostało się do japońskiej niewoli i zostało straconych jako przestępcy wojenni. Mimo tych strat rajd Doolittle'a przeszedł do historii jako jeden z najbardziej zuchwałych ataków lotniczych drugiej wojny światowej. Sława tej operacji była tak ogromna, że całkowicie przyćmiła kolejną rolę, jaką B dwadzieścia pięć miał odegrać w tej wojnie. Mało kto wie, że ten sam bombowiec przeszedł transformację, która uczyniła go najbardziej uzbrojonym samolotem w amerykańskich siłach powietrznych. Wyposażony w siedemdziesięciopięciomilimetrowe działo czołgowe, kilkanaście wielkokalibrowych karabinów maszynowych, rakiety i ładunek bomb o wadze trzech tysięcy funtów, B dwadzieścia pięć w wersji G stał się latającą twierdzą nie do zatrzymania. Pomysł zamontowania działa czołgowego w samolocie nie narodził się przypadkiem ani w ferworze wojennych działań. Już na długo przed wybuchem globalnego konfliktu inżynierowie lotniczy po obu stronach Atlantyku prowadzili eksperymenty z instalowaniem ciężkiej artylerii w kadłubach bombowców. Niemieckie siły powietrzne oraz amerykański korpus lotniczy niezależnie od siebie doszły do tego samego wniosku, że samolot uzbrojony w potężne działo mógłby stać się bronią zdolną do niszczenia celów naziemnych z precyzją nieosiągalną dla zwykłych bomb. Niemcy skoncentrowali swoje wysiłki na stworzeniu samolotu zdolnego do powstrzymania pancernych kolumn Armii Czerwonej. Sowiecki czołg T trzydzieści cztery okazał się koszmarem dla niemieckiej piechoty i lekkich pojazdów opancerzonych. Jego pochyły pancerz skutecznie odbijał pociski, a szeroki łańcuch gąsienicy pozwalał na poruszanie się w warunkach, które unieruchamiały inne maszyny. Niemieccy konstruktorzy otrzymali zadanie stworzenia latającej platformy przeciwpancernej, która mogłaby niszczyć te stalowe potwory z bezpiecznej wysokości. Rezultatem tych prac były samoloty Henschel H S sto dwadzieścia dziewięć w wersji B trzy oraz Junkers J U osiemdziesiąt osiem w wersji P jeden. Obie maszyny wyposażono w długolufowe działa przeciwpancerne kalibru siedemdziesięciu pięciu milimetrów, zdolne do przebijania pancerza nawet najcięższych sowieckich czołgów. Były to groźne maszyny, ale ich głównym celem pozostawało wsparcie wojsk lądowych na froncie wschodnim. Amerykanie obrali zupełnie inną drogę. Ich wróg operował na rozległych przestrzeniach Oceanu Spokojnego, gdzie czołgi nie miały większego znaczenia. Japońskie imperium polegało na swojej flocie i liniach zaopatrzeniowych łączących wyspy rozrzucone na tysiącach kilometrów kwadratowych. Przerwanie tych szlaków morskich mogło sparaliżować całą japońską machinę wojenną, skuteczniej niż jakiekolwiek natarcie lądowe.
Amerykański Korpus Lotniczy zlecił badania, których wyniki okazały się przełomowe dla dalszego rozwoju taktyki lotniczej. Analitycy porównali efektywność różnych rodzajów broni przeciwko okrętom wojennym i doszli do wniosku, że bomba o wadze dwóch tysięcy funtów ma większy potencjał niszczycielski wobec pancerników niż szesnastocalowy pocisk artyleryjski wystrzeliwany z działek okrętowych. Ten raport ukształtował przyszłość amerykańskiego lotnictwa bombowego na Pacyfiku. Jednocześnie doświadczenia z hiszpańskiej wojny domowej, która trwała od tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, przyniosły kolejne wnioski. Amerykańscy obserwatorzy wojskowi, obecni podczas tego konfliktu, zauważyli, że bombardowanie z niskich pułapów stawało się coraz bardziej ryzykowne. Baterie przeciwlotnicze z każdym miesiącem zwiększały swoją celność i siłę ognia, co przekładało się na rosnące straty wśród załóg bombowców. Logicznym krokiem wydawało się przeniesienie operacji bombowych na większe wysokości. W marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Korpus Lotniczy wydał specyfikację na nowy średni bombowiec. Maszyna miała być zdolna do przenoszenia ładunku bomb o wadze dwóch tysięcy czterystu funtów na odległość tysiąca dwustu mil z prędkością około trzystu mil na godzinę. Były to wymagania ambitne jak na ówczesne standardy technologiczne. Firma North American Aviation podjęła wyzwanie, wykorzystując jako fundament swojego projektu wcześniejszą konstrukcję oznaczoną jako X B dwadzieścia jeden. Ten dwusilnikowy samolot nie odniósł sukcesu komercyjnego, ale dostarczył cennych doświadczeń inżynieryjnych.
Nowy prototyp otrzymał oznaczenie N A czterdzieści i wzbudził duże nadzieje wśród wojskowych. Niestety, już miesiąc później prototyp rozbił się podczas testów i uległ całkowitemu zniszczeniu. Katastrofa mogła oznaczać koniec projektu, ale inżynierowie North American nie zamierzali się poddawać. Przeanalizowali przyczyny wypadku i zaprojektowali nową wersję z istotnymi modyfikacjami. Powiększyli kadłub, aby pomieścić większy ładunek bomb wynoszący trzy tysiące funtów i zmienili układ kokpitu tak, aby pilot i drugi pilot siedzieli obok siebie zamiast jeden za drugim. Nowy prototyp oznaczono jako N A sześćdziesiąt dwa. Zwiększona ładowność bomb i ogólna masa maszyny spowodowały jej przeklasyfikowanie z bombowca lekkiego na średni. Ironią losu było to, że właśnie takiego samolotu szukała armia. W sierpniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jeszcze zanim prototyp w ogóle wzbił się w powietrze, Korpus Lotniczy zamówił sto osiemdziesiąt cztery egzemplarze i nadał im oficjalną nazwę B dwadzieścia pięć Mitchell.
Podczas produkcji wprowadzono szereg modyfikacji, które nadały samolotowi jego charakterystyczny wygląd. Inżynierowie spłaszczyli zewnętrzne panele skrzydeł, tworząc lekki kąt na zewnątrz od gondoli silnikowych. Miało to zapobiec problemom ze stabilnością podczas lotu. Rezultatem była osobliwa konfiguracja skrzydeł przypominająca mewę, która uczyniła B dwadzieścia pięć natychmiast rozpoznawalnym na każdym niebie świata. Dodatkowo zwiększono rozmiar stateczników ogonowych, zainstalowano karabiny maszynowe kalibru trzydzieści, dodano pancerz chroniący załogę oraz zamontowano samouszczelniające się zbiorniki paliwa. Te ostatnie okazały się niezwykle istotne, ponieważ zmniejszały ryzyko pożaru po trafieniu przez wrogie pociski. Weteran pilot Jim Harley, który spędził za sterami B dwadzieścia pięć setki godzin w powietrzu, opisał tę maszynę w wywiadzie dla autora Stevena Wilkinsona słowami pełnymi podziwu i szacunku. Stwierdził, że samolot był niezwykle stabilny, boleśnie łatwy przy starcie i stanowił jedną z najbardziej stabilnych platform w konfiguracji do lądowania spośród wszystkich maszyn, jakimi kiedykolwiek latał, z wyjątkiem może Mustanga. Te słowa wiele mówiły o charakterze B dwadzieścia pięć, który łączył w sobie potęgę bombowca z zwrotnością znacznie lżejszych konstrukcji. Harley wyjaśnił również techniczne aspekty pilotowania tej maszyny. Prędkość kontroli na jednym silniku wynosiła około stu czterdziestu pięciu mil na godzinę, co stanowiło najważniejszy parametr, o którym pilot musiał pamiętać w sytuacji awaryjnej. Start odbywał się przy prędkości od dziewięćdziesięciu do stu mil na godzinę. Po oderwaniu od ziemi należało podnieść podwozie, wyrównać samolot nad pasem startowym i pozwolić mu przyspieszyć do stu czterdziestu pięciu mil na godzinę. Dopiero wtedy można było rozpocząć wznoszenie. Cały manewr trwał zaledwie dwadzieścia do trzydziestu sekund, ponieważ maszyna przyspieszała niezwykle szybko jak na bombowiec tej wielkości. Wersja B dwadzieścia pięć B, która wzięła udział w słynnym rajdzie na Tokio, posiadała uzbrojenie składające się z karabinu maszynowego kalibru trzydzieści, zamontowanego w nosie kadłuba, oraz dwóch wieżyczek wyposażonych w podwójne karabiny maszynowe kalibru pięćdziesiąt. Bombowiec mógł zabrać pełny ładunek trzech tysięcy funtów bomb, co dawało mu znaczną siłę rażenia podczas nalotów strategicznych. Jednak doświadczenia bojowe szybko ujawniły poważne ograniczenia tej wersji. Część maszyn uczestniczących w ataku na japońską stolicę rozbiła się lub utknęła w Chinach i Rosji z powodu wyczerpania paliwa. Okazało się, że zasięg bombowca był niewystarczający do prowadzenia długodystansowych operacji nad rozległymi przestrzeniami Pacyfiku. Ponadto uzbrojenie obronne okazało się zbyt słabe podczas starć z japońskimi myśliwcami na niskich pułapach. Inżynierowie North American musieli szybko opracować ulepszoną wersję, która rozwiązałaby te problemy.
Odpowiedzią na te wyzwania stała się wersja B dwadzieścia pięć C, która wprowadziła szereg istotnych modyfikacji. Przede wszystkim zwiększono pojemność zbiorników paliwa, co znacząco wydłużyło zasięg operacyjny maszyny. Liczba karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt wzrosła do sześciu sztuk, przy czym jeden z nich umieszczony w nosie był w pełni kontrolowany przez pilota. Ta zmiana stanowiła pierwszą zapowiedź roli szturmowej, którą B dwadzieścia pięć miał rozwinąć w dalszej części wojny na Pacyfiku. Inżynierowie dodali również zewnętrzne uchwyty bombowe pod każdym skrzydłem, co zwiększyło elastyczność bojową samolotu. Komora bombowa mogła teraz pomieścić torpedę o wadze dwóch tysięcy funtów, przeznaczoną do zatapiania wrogich okrętów. Ta modyfikacja uczyniła B dwadzieścia pięć C uniwersalną platformą bojową, zdolną zarówno do tradycyjnych nalotów bombowych, jak i do ataków torpedowych na japońską flotę. Wersja C trafiła do sojuszników Stanów Zjednoczonych walczących na różnych frontach drugiej wojny światowej. Brytyjskie Królewskie Siły Powietrzne oraz kanadyjskie lotnictwo wojskowe otrzymały znaczną liczbę tych maszyn i natychmiast włączyły je do działań bojowych w Europie.
Bombowce B dwadzieścia pięć C atakowały niemieckie linie zaopatrzeniowe oraz składy paliw kontrolowane przez Wehrmacht we wschodniej Flandrii. Uderzały również w cele rozrzucone wzdłuż granicy francusko-niemieckiej, zakłócając logistykę wroga. Holandia również otrzymała tę samą wersję bombowca i wykorzystała ją w kampaniach w Indiach Wschodnich. Holenderscy piloci zrzucali ogień na japońskie siły przedzierające się przez dżunglę azjatyckiego kontynentu, próbując powstrzymać ekspansję imperium w tym regionie. Walki w trudnym tropikalnym terenie wymagały samolotu niezawodnego i zdolnego do operowania w ekstremalnych warunkach klimatycznych, a B dwadzieścia pięć spełniał te wymagania doskonale. Związek Radziecki otrzymał różne warianty tego bombowca w ramach programu Lend-Lease. Sowieckie siły powietrzne wykorzystywały te maszyny od wczesnych dni oblężenia Stalingradu aż do samego końca wojny w Europie. Na froncie wschodnim B dwadzieścia pięć służył jako klasyczny bombowiec strategiczny, wspierając ofensywy Armii Czerwonej przeciwko niemieckim pozycjom obronnym. Chiny również znalazły się wśród odbiorców amerykańskich bombowców. Chińskie siły powietrzne desperacko potrzebowały nowoczesnego sprzętu do walki z japońską agresją, a B dwadzieścia pięć stanowił znaczące wzmocnienie ich możliwości bojowych. Maszyny te atakowały japońskie garnizony i linie komunikacyjne na terenie okupowanych prowincji. Co ciekawe, wszystkie te kraje wykorzystywały B dwadzieścia pięć jako tradycyjny bombowiec strategiczny, zgodnie z jego pierwotnym przeznaczeniem.
Jednak na Pacyfiku amerykańscy piloci odkryli zupełnie inny sposób wykorzystania tej maszyny.
Zamiast zrzucać bomby z bezpiecznych wysokości, zaczęli schodzić na ekstremalnie niskie pułapy i atakować cele naziemne ogniem z karabinów maszynowych. B dwadzieścia pięć okazał się szybkim i brutalnym bombowcem szturmowym, który siał zniszczenie wśród japońskich instalacji wojskowych. Chociaż maszyna była początkowo projektowana jako średni bombowiec dostarczający ładunki wybuchowe szybciej niż ciężkie B siedemnaście latające na dużych wysokościach, to właśnie na Pacyfiku odnalazła swoją prawdziwą tożsamość bojową jako niskolotowy samolot szturmowy zdolny do ostrzeliwania celów naziemnych z przerażającą skutecznością. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku amerykański Korpus Lotniczy wydał specyfikację na platformę do ataków naziemnych i ostrzeliwania celów z niskiego pułapu. Odpowiedzią firmy North American Aviation była wersja B dwadzieścia pięć G, która przeszła do historii jako pierwszy amerykański gunship. Autor Brian J. Smith w swojej pracy poświęconej dynamice innowacji w konstrukcji tego bombowca napisał, że firma North American dokonała historycznego wyczynu, montując największe działo strzelające do przodu, jakie kiedykolwiek zastosowano w amerykańskim bombowcu. Tym działem było siedemdziesięciopięciomilimetrowe działo M cztery, będące w istocie armatą czołgową, zdolną do wystrzeliwania osiemnastofuntowych pocisków. Broń ta mogła przebijać pancerz okrętów wojennych, niszczyć bunkry i zamieniać w zgliszcza wszelkie instalacje naziemne, które znalazły się na jej celowniku. Zamontowanie tak potężnej broni w kadłubie samolotu stanowiło wyzwanie inżynieryjne bez precedensu, ale konstruktorzy poradzili sobie z tym zadaniem znakomicie. Jednak działo czołgowe nie było jedyną bronią, w jaką wyposażono tę maszynę. B dwadzieścia pięć G otrzymał również szereg karabinów maszynowych dużego kalibru, które uzupełniały siłę ognia głównej armaty. Kombinacja ciężkiego działa i szybkostrzelnych karabinów czyniła ten samolot niezwykle wszechstronnym narzędziem zniszczenia, zdolnym do radzenia sobie z różnorodnymi celami bojowymi. Dwie postacie odegrały kluczową rolę w przekształceniu B dwadzieścia pięć w latającą twierdzę, jaką znamy z kart historii. Pierwszą z nich był generał George Kenney, dowódca amerykańskich sił powietrznych na Teatrze Pacyficznym.
Generał Douglas MacArthur powiedział o nim, że spośród wszystkich dowódców głównych sił powietrznych zaangażowanych w drugą wojnę światową, żaden nie dorównał generałowi Kenniemu w trzech wielkich elementach niezbędnych do skutecznego dowodzenia bojowego. Były to agresywna wizja, mistrzostwo w strategii i taktyce lotniczej oraz umiejętność wydobycia maksymalnych zdolności bojowych, zarówno z ludzi, jak i ze sprzętu.
Drugą postacią był kapitan Paul Irving Gunn, znany wszystkim jako Pappy Gunn. Ten doświadczony pilot i mechanik lotniczy miał obsesję na punkcie zwiększania siły ognia amerykańskich bombowców. Wspólnie z generałem Kenneyem niestrudzenie forsował modyfikacje, które miały uczynić B dwadzieścia pięć najbardziej uzbrojonym samolotem na niebie Pacyfiku. Obaj nalegali na wyposażenie maszyn w nawet osiemnaście karabinów maszynowych, co w tamtych czasach wydawało się wielu oficerom przesadą graniczącą z szaleństwem. Kenney i Pappy Gunn promowali również rewolucyjną taktykę bombardowania, znaną jako skip bombing, czyli bombardowanie z odbiciem. Autor Stephen Wilkinson opisał tę technikę słowami, że często oznaczała ona dosłowne rzucanie bomby w kadłub okrętu. Prędkość B dwadzieścia pięć czyniła go szczególnie skutecznym w tego rodzaju atakach. Pilot schodził na ekstremalnie niski pułap, niemal dotykając kołami fal oceanu, i zrzucał bombę w taki sposób, aby odbiła się od powierzchni wody niczym płaski kamień puszczony przez dziecko nad jeziorem. Bomba podskakiwała na falach i uderzała bezpośrednio w burtę wrogiego okrętu, tuż nad linią wody. Ta technika wymagała niezwykłej odwagi i precyzji od pilotów. Lot na wysokości kilkunastu metrów nad wzburzonym oceanem, w zasięgu ognia przeciwlotniczego z atakowanego okrętu, był przedsięwzięciem graniczącym z samobójstwem. Jednak efekty bombardowania z odbiciem okazały się tak spektakularne, że ryzyko było warte podjęcia. Bomba uderzająca w burtę poniżej linii pokładu powodowała znacznie większe zniszczenia niż ta zrzucona z góry, ponieważ eksplozja rozrywała kadłub w miejscu najbardziej wrażliwym na uszkodzenia. Co ciekawe, Amerykanie próbowali wcześniej stosować tę taktykę z wykorzystaniem ciężkich bombowców B siedemnaście Flying Fortress. Okazało się jednak, że te wielkie maszyny były zbyt wolne i zbyt mało zwrotne, aby skutecznie wykonywać ataki z tak niskiego pułapu. B siedemnaście potrzebował zbyt wiele czasu na podejście do celu i oderwanie się po zrzuceniu bomby, co czyniło go łatwym celem dla japońskich artylerzystów przeciwlotniczych. B dwadzieścia pięć nie miał tego problemu. Jego prędkość i zwrotność pozwalały na błyskawiczne podejście do okrętu, zrzucenie bomby i natychmiastowy odwrót, zanim obrona przeciwlotnicza zdążyła odpowiedzieć skutecznym ogniem. Piloci opisywali te ataki jako najbardziej emocjonujące i przerażające doświadczenie ich życia. Widzieli twarze japońskich marynarzy na pokładach atakowanych okrętów, słyszeli trzask karabinów maszynowych i czuli wstrząsy od eksplozji bomb rozrywających stalowe kadłuby. Głównym celem B dwadzieścia pięć na Pacyfiku stało się jednak nie tyle zatapianie okrętów, co szturmowanie japońskich lotnisk. Dowództwo amerykańskie szybko zorientowało się, że niszczenie wrogich samolotów na ziemi jest znacznie bardziej efektywne niż walka z nimi w powietrzu.
Jeden B dwadzieścia pięć mógł podczas jednego nalotu zniszczyć więcej japońskich maszyn stojących na pasie startowym niż cała eskadra myśliwców podczas całodniowych walk powietrznych. Uzbrojony w kilkanaście karabinów maszynowych i potężne działo czołgowe, bombowiec mógł zadać ogromne zniszczenia podczas jednego przelotu nad wrogim lotniskiem. Pilot otwierał ogień z maksymalnej odległości i nie przerywał ostrzału aż do momentu przejścia nad celem. Strumienie pocisków rozrywały hangary, składy amunicji, cysterny z paliwem i szeregi zaparkowanych samolotów. Japończycy nie mieli praktycznie żadnej możliwości obrony przed tak skoncentrowanym atakiem. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci przyniósł kolejną rewolucję w konstrukcji amerykańskiego bombowca szturmowego. Do produkcji weszły wersje B dwadzieścia pięć H oraz B dwadzieścia pięć J, które reprezentowały absolutny szczyt możliwości tej maszyny. Inżynierowie North American wyposażyli te samoloty w czternaście karabinów maszynowych kalibru pięćdziesiąt, tworząc latającą fortecę, zdolną do prowadzenia ognia we wszystkich kierunkach jednocześnie. Był to najbardziej uzbrojony samolot w całych amerykańskich siłach powietrznych. Prawdziwy latający arsenał, którego sama obecność na niebie wywoływała panikę wśród japońskich żołnierzy. Piloci zaczęli nazywać swoje maszyny niszczycielami handlu, ponieważ ich głównym zadaniem stało się przerywanie japońskich linii zaopatrzeniowych rozciągniętych na tysiącach mil oceanu. Każdy konwój, każdy transportowiec, każda barka z zaopatrzeniem mogła stać się celem dla tych śmiercionośnych maszyn. Japońska logistyka wojenna, całkowicie uzależniona od transportu morskiego między wyspami, zaczęła się załamywać pod nieustannymi atakami amerykańskich gunshipów. Ta latająca twierdza była praktycznie nie do obejścia z żadnej strony. Północ, południe, wschód i zachód były całkowicie pokryte przez karabiny maszynowe siejące piekło wszędzie, gdzie się pojawiły. Japoński pilot myśliwca, który próbował zaatakować B dwadzieścia pięć H, musiał zmierzyć się ze ścianą ołowiu, niezależnie od kierunku, z którego nadleciał. Przednia półsfera chroniona była przez działo czołgowe i pakiet karabinów maszynowych w nosie. Boki osłaniały karabiny w oknach bocznych. Tył broniony był przez wieżyczkę ogonową i stanowiska strzeleckie w kadłubie. Wielu japońskich pilotów przypłaciło życiem próby zestrzelenia tych latających fortec.
Standardowe taktyki ataku na bombowce okazały się nieskuteczne wobec maszyny, która odpowiadała zabójczym ogniem z każdego kąta. Japońskie dowództwo musiało wydać specjalne instrukcje ostrzegające przed atakowaniem B dwadzieścia pięć bez znaczącej przewagi liczebnej, a nawet wtedy straty wśród atakujących myśliwców były często nie do zaakceptowania.
Niszczenie japońskich samolotów na ziemi okazało się tak skuteczne, że całkowicie zmieniło równowagę sił w powietrzu nad Pacyfikiem. Pojedynczy nalot eskadry B dwadzieścia pięć mógł zniszczyć więcej wrogich maszyn niż tygodnie walk powietrznych prowadzonych przez myśliwce. Japończycy desperacko próbowali chronić swoje lotniska, budując schrony dla samolotów i wzmacniając obronę przeciwlotniczą, ale nic nie mogło powstrzymać fali zniszczenia nadciągającej z nieba. Sukces tej taktyki na Pacyfiku był tak spektakularny, że alianckie dowództwo postanowiło zastosować ją również na froncie europejskim. Przez krótki okres siły powietrzne eksperymentowały z atakami na niemieckie lotniska przy użyciu specjalnej amunicji odłamkowej zaprojektowanej do niszczenia samolotów na ziemi. Jednak warunki w Europie znacząco różniły się od tych na Pacyfiku. Gęstsza sieć niemieckiej obrony przeciwlotniczej i większa liczba myśliwców przechwytujących czyniły niskopoziomowe ataki szturmowe znacznie bardziej ryzykownymi. Te naloty na europejskie lotniska sprowokowały niemieckie samoloty do własnych ataków na alianckie bazy, tworząc spiralę wzajemnego niszczenia infrastruktury lotniczej. Obie strony traciły cenne maszyny i wyszkolonych pilotów w tej wyniszczającej wojnie na wyczerpanie. Ostatecznie taktyka sprawdziła się najlepiej tam, gdzie się narodziła, czyli na bezkresnych przestrzeniach Oceanu Spokojnego.
Gdy wojna zbliżała się do końca, B dwadzieścia pięć Mitchell służył w siłach powietrznych ponad piętnastu krajów na całym świecie. Oprócz pierwotnych użytkowników, czyli Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Kanady, Związku Radzieckiego, Holandii i Chin, bombowiec trafił również do Australii, Brazylii, Meksyku i wielu innych państw. Każdy z tych krajów docenił wszechstronność i niezawodność tej maszyny, która sprawdzała się zarówno jako klasyczny bombowiec, jak i jako niskopoziomowy szturmowiec. Amerykańska marynarka wojenna i Korpus Piechoty Morskiej również eksperymentowały z różnymi konfiguracjami tego samolotu po zakończeniu działań wojennych. Testowano nowe systemy uzbrojenia, różne układy kabin załogi i alternatywne zastosowania bojowe. Jednak żadna z tych eksperymentalnych wersji nie weszła do służby w takich ilościach jak warianty z czasów drugiej wojny światowej. Doświadczenia zdobyte podczas eksploatacji B dwadzieścia pięć jako gunshipa nie poszły na marne. Koncepcja ciężko uzbrojonego samolotu zdolnego do długotrwałego ostrzeliwania celów naziemnych stała się fundamentem dla kolejnych generacji amerykańskich maszyn bojowych. Inżynierowie i strategzy wojskowi przeanalizowali każdy aspekt działania tego bombowca, wyciągając wnioski, które ukształtowały przyszłość lotnictwa szturmowego.
Bezpośrednim spadkobiercą B dwadzieścia pięć Mitchell stał się legendarny Lockheed A C sto trzydzieści, który wszedł do służby w amerykańskich siłach powietrznych. Ta latająca forteca, wyposażona w działa różnych kalibrów i najnowocześniejsze systemy celownicze, kontynuowała tradycję zapoczątkowaną przez skromny średni bombowiec z czasów drugiej wojny światowej.
A C sto trzydzieści miał zobaczyć intensywne działania bojowe podczas wojny w Wietnamie, gdzie jego niszczycielska siła ognia okazała się równie skuteczna, jak ta jego duchowego przodka na niebie Pacyfiku trzy dekady wcześniej. Dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali tej historii do samego końca. Jeśli podobała Wam się opowieść o samolocie z działem czołgowym, który zmiażdżył japońskie siły na Pacyfiku, proszę, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, jaki inny samolot z drugiej wojny światowej chcielibyście poznać w kolejnym odcinku. Subskrybujcie kanał i włączcie dzwonek, żeby nie przegapić następnych historii o najbardziej niezwykłych maszynach wojennych w dziejach ludzkości.